Tradycją gminy Śmigiel są sportowe zmagania mieszkańców wsi i osiedli. Impreza odbywa się cyklicznie od 16 lat.
Mieszkańców gminy Śmigiel nie trzeba namawiać do sportowej rywalizacji. Udowodnili to podczas niedawno zakończonej akcji Uzależnia mnie tylko sport. W minioną niedzielę stawili się na boisku w Starym Bojanowie, by walczyć w turnieju wsi i osiedli. Do zdobycia był puchar przewodniczącego Rady Miejskiej, dyplomy oraz nagrody burmistrz Śmigla dla najmłodszego i najstarszego zawodnika.
Myślę, że co roku będzie jakaś inna niespodzianka, a w tym roku pomysł taki, że dla najstarszego i dla najmłodszego zawodnika, ale nie kupiłam w tym roku prezentów, ale dostaną bon w wartości 200 zł.
Wśród gości imprezy był poseł Wojciech Ziemniak, który sam jest organizatorem wielu sportowych wydarzeń.
Nie jestem mieszkańcem tej gminy, ale chociaż wspieram duchowo i przypatruję się, bo sam wiele tego typu imprez organizowałem i warto podpatrywać, co tutaj się dzieje, tym bardziej, że organizatorzy wprowadzili tajemnicze konkurencje, gdzie uczestnicy dopiero dowiedzieli się na miejscu, także nikt nie mógł się przygotować pod tę konkurencję i to jest właśnie takie bardzo ciekawa rywalizacja i z jednej strony rekreacyjna, ale z drugiej sportowa, bo można popatrzeć, jakie jest zaangażowanie uczestników, czyli można powiedzieć, że trafiona impreza i oby takiej więcej odbywało.
Uczestnikom turnieju niestraszny okazał się nawet ponad 30-stopniowy upał, z powodu którego godzina zmagań została przesunięta na popołudnie. Namioty i kurtyna wodna pomagały się schłodzić zawodnikom oraz kibicującym im rodzinom. Turniej wsi i osiedli w gminie Śmigiel jest sporym przedsięwzięciem organizacyjnym. Po pierwsze, należy stworzyć drużynę składającą się z 15 osób w ściśle określonym przedziale wiekowym przypisanym do konkretnej konkurencji. Po drugie, do chwili startu nie wiadomo, jakie konkurencje będą rozgrywane. O tym, co będzie wymagane, zawodnicy dowiadują się dosłownie na kilka chwil przed startem. Mimo to zainteresowanie turniejem jest zawsze bardzo duże.
Miało być 19 drużyn po 15 osób w każdej drużynie. Zostało 18 ekip po 15 osób. Zdaje się, że jedna z drużyn ma chyba też troszeczkę mniej niż 15, o czym powiadomiła nas dzisiaj, ale chyba jest mniej coś około 5 czy 6 osób w tej jednej z drużyn, czyli no, około 270 zawodników samych, prawda, plus obsługa.
Organizatorzy przygotowali kilka konkurencji, w których mieszkańcy gminy Śmigiel musieli wykazać się zręcznością, szybkością, celnością i siłą. Zwyczajowo na tydzień przed głównymi zmaganiami rozgrywany jest turniej strzelecki. Na boisku w Bojanowie zawodnicy toczyli opony, Rzucali do kosza oraz musieli pokonać slalom w alkogoglach. To niełatwe zadanie wykonywały dwuosobowe drużyny, z których jeden uczestnik był naprowadzającym. Trzyosobowe drużyny miały za zadanie celnie rzucać do tarczy. To również nie było łatwe, bo podmuchy wiatru zmieniały bieg lotek. Wiele zabawy było podczas rozgrywania kolejnej konkurencji – precyzyjnego slalomu z taczką zapakowaną skrzynkami.
Srebrny Ford Focus, bardzo proszę, aby odblokował wyjazd. Srebrny Ford Focus.
Podczas prac jury, które składało się z 9 osób, występowali artyści ze studia piosenki Muzol.
Tak uciekał w pełnym słońcu, strasząc siebie, hu, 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 że z całego stracha w końcu dostał Jeden patyk much.
Ostatecznie w turnieju wsi zwyciężyło Nietążkowo przed Starym Bojanowem, na trzecim miejscu Nowa Wieś. Impreza była współfinansowana z pieniędzy unijnych z programu LEADER przez Wielkopolską Lokalną Grupę Działania Kraina Lasów i Jezior.